Nie no, ja jestem rozrywany. A noc, noc muzeów dwa tysiące dwadzieścia dwa. Jest sobota dwudziesta dziesięć, a w studiu Radia Łódź, no kilkanaście osób z tego co widzę. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Śmielej, śmielej, można mówić głośniej. To jeszcze raz, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak w szkole. Szanowni Państwo, Noc Muzeów, postanowiliście odwiedzić radio. Obok mnie y, chyba najmłodsza uczestniczka tej grupy, chociaż nie, są jeszcze młodsze chyba tak, przynajmniej y, tak mi się wydaje. Jak masz na imię?
Małgosia.
Małgosia. Słuchaj Małgosia, dlaczego dzisiaj przyszłaś do radia?
E, bo jest moim ulubionym radiem i chciałam zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
No i jak się podoba?
Bardzo.
A co najbardziej? Co już widziałaś dzisiaj? Poza wejściem. Bo to chyba był pierwszy punkt i od razu do studia, tak? Czy jeszcze coś było po drodze, Piotrek?
Studio. Y, studio.
Studio.
Mhm.
Piotr Stańczyk akurat doprowadza tę grupę. Yy, a yy, właśnie, no dobrze, to co ci się w studiu najbardziej podoba? Ale trudne pytania dzisiaj zadaję. Wszystko?
Tak.
Mikrofon, czy komputery, czy słuchawki? A jak się czujesz w ogóle w słuchawkach, siedząc przed mikrofonem?
No, ekstra.
Ekstra. Szanowni Państwo, a Państwu co się najbardziej do tej pory spodobało w radiu? A widzieliście na razie tylko studio, więc co?
Studio.
No inaczej być nie może. Przed Wami jeszcze naprawdę sporo atrakcji. Do zobaczenia dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie się podobało. To był świadomy wybór, że akurat dzisiaj w Noc Muzeów do radia przychodzicie. Czy jeszcze jakieś plany na dzisiejszy wieczór?
Tylko radio.
Tylko.
Się okaże.
A to nam bardzo, bardzo miło. No dobra. Żeby nie przedłużać, to ja dzisiaj tylko tak będę Państwa gościł, a y, słuchacze będą zapowiadać piosenki. Umawiamy się tak? No to Małgosia, tak? Proszę bardzo, zapowiadasz kolejną piosenkę.
Y, za chwilę Dua Lipa Love Again.
Proszę bardzo.